Chyba jest Pani zadowolona z wyniku, bo była Pani jedyną kandydatką, nie było więcej kandydatów i myślę, że wynik będzie bardzo korzystny dla Pani.
Powiem taką prawdę, że jeszcze 3 tygodnie temu bardzo intensywnie się zastanawiałam, czy kandydować. Głosy mieszkańców rozmawiających ze mną nakłoniły mnie, żeby być tym sołtysem. Dlatego się zdecydowałam ponownie kandydować, bo jest to przecież ogrom pracy niesamowitej, realizacja tych wszystkich zadań, uchwał, ale takiej pracy osobistej, czasu i zaangażowania. Dlatego się zdecydowałam, że jeszcze pewne rzeczy mamy do dokończenia, jak właśnie nowy ogródek dziecięcy, dalej kładzenie polbruku, zakładanie świateł, inne ważne rzeczy, żeby ta zielonka piękniała, żeby się zmieniała na korzyść jeszcze bardziej.
No właśnie.
Dlatego między innymi zgodziłam się zostać tym sołtysem, kandydować.
Dobrze, oprócz chodnika, oprócz oświetlenia, co jeszcze? Coś dla ludzi, może integracyjne jakieś imprezy.
Oczywiście pierwszą taką planujemy, to właśnie tak powiem ludziom, że taką integracyjną właśnie z okazji Dnia Strażaka. Jest taki weekend od 1 do 3 maja i tu na właśnie naszym takim terenie rekreacyjnym na Wałach chcemy zrobić taką imprezę integracyjną dla strażaków i mieszkańców wsi, dla tych wszystkich wyborców, którzy byli, którzy będą mieli chęć przyjść, dla wszystkich po prostu, żeby miło spędzić czas.